Audycja zrealizowana we współpracy z Narodowym Instytutem Dziedzictwa.
Europejskie Dni Dziedzictwa to świetna okazja do zwiedzania muzealnych wnętrz pod opieką kuratorów ekspozycji. Wizyty w placówkach dziś i jutro, a także w kolejny weekend są bezpłatne. Więcej na temat oferty opowie dyrektor Muzeum Podlaskiego w Białymstoku Andrzej Lechowski.
Muzea w sposób naturalny wpisują się w Europejskie Dni Dziedzictwa, no bo przecież instytucjonalnie robimy to na co dzień. To jest taka troszkę inna forma, ale bardzo pokrewna w swojej idei do Nocy Muzeów. Trzeba zwrócić uwagę gości, społeczeństwa na to, co ich otacza, a co jest wartością naddaną do codziennej gonitwy, do codziennego konsumpcyjnego, choć nie należy tego ganić, ale trybu życia. Pokazywanie, że w naszym najbliższym otoczeniu mamy to dziedzictwo, którego jesteśmy dziedzicami, musimy dbać i przekazać następnym pokoleniom, jest zarówno z jednej strony rzeczą bardzo prostą, ale z drugiej strony jedną z najważniejszych naszych powinności. Tegoroczna edycja zatytułowana Gdzie duch spotyka się z przestrzenią, świątynie, arcydzieła, pomniki, ma ogromny sens. Wtedy, kiedy przetacza się przez choćby media taka często bezrefleksyjna dyskusja na temat choćby pomników. Pomniki świadczą zarówno o naszej pamięci, jak i też o naszej przeszłości. Świątynie są w naszej codzienności traktowane jako miejsca kultu, ale też świadczą o rodowodzie, a najczęściej są też i arcydziełami sztuki. Mamy jedną świątynię, która spełnia te wszystkie trzy w Białymstoku. Kościół Świętego Rocha, który jest pomnikiem, arcydziełem i świątynią. To można powiedzieć, że powinien być symbol tegorocznych Dni Dziedzictwa. I siłą rzeczy w to hasło tegorocznych dni będzie się doskonale wpisywała od choćby nawet wystawa archeologiczna w białostockim ratuszu, która mówi właśnie o sacrum i profanum, o jakimś kultowym obrzędzie, o którym co do treści i przebiegu którego my się możemy tylko domyślać. Miał swoje miejsce pod Supraślem. Muzeum Ikon, no to już swoją specyfiką wpisuje się tą całą myśl dni. Z kolei Muzeum w Tykocinie jako świątynia, ale też i Muzeum Rzeźby Karnego. Przecież jeden z najwybitniejszych polskich artystów XX wieku, te jego wszystkie portrety wielkich Polaków to są pomniki. To jest głęboka idea i głęboki zamysł artysty, żeby w ten sposób w spiżu, w granicie zawrzeć pamięć, utrwalić, przekazać.
To nie będą zwyczajne oprowadzania czy udostępniania wystaw, będą i spotkania z pracownikami naszego muzeum, którzy się akurat tymi tematami zajmują. No, siłą rzeczy na większości tych spotkań będzie limitowana liczba gości, więc warto na stronach internetowych szukać i wybierać.
Audycja zrealizowana we współpracy z Narodowym Instytutem Dziedzictwa.